Siemano, z tej strony Ventis. Dzisiaj gramy w FNAF New Game. Tak, Fre- Fryderyk Pizza, tam dzieci i bla bla bla. A nie, że to jest oferta, co ja, co ja mówię. Dobra, dwunasta A M, pierwsza nocy. Jeżeli będziecie chcieli więcej z tej serii, od razu, od razu mówię, żebyście zasubskrybowali kanał, zalajkowali film. Będzie mi wtedy naprawdę bardzo miło. Nosek na szczęście. Yy, I no. Dobra, Foxy z tego co wiem, to pierwszej nocy się nie aktywuje, tylko te animatroniki. Yy, no na razie to nie będę nic więcej robił. To się zamknij. Yy, na razie nic <laughs> nie będę więcej robił. Yy, oprócz gapienia się na kamery i ich pilnowania. Yy, w ogóle teraz zauważyłem, co to robi Cupcake, jeżeli jest tutaj. No. Nosek. Dawaj, dawaj. Yy. I jestem ciekawy, czy jest, czy to jest jakiś fan game FNAFa, że, yy, że da się wyłączyć ten wiatrek. Nie wiem, yy, nie wiem, czemu to teraz mi przyszło na myśl, tak po prostu. Nikt się nie... On nie otwarł tą mordę, czy nie, bo w sumie to... Nie wiem, ja mam wrażenie, że on nie miał. Ale nie wiem, mo może coś... Kompletne głupoty mówię, ale mi się wydaje, że nie miał. Tu endoszkielet. Na razie jest pierwsza, na razie że jeszcze żyjemy. Się nie ruszyli. W ogóle taka ciekawostka, bo się o tym w sumie to niedawno dowiedziałem. Wiedzieliście, że Scott Cawthon był, jest chrześcijaninem? Bo w sumie to o tym nie wiedziałem. Yy, o tym, że robił animacje yy, chrześci-, no, takie no, chrześcijańskie, czy nie wiem jak to powiedzieć, yy, to się dowiedziałem z filmu seri-, Seriana. A potem sobie tak z ciekawości szukałem w internecie, czy Scott Cawthon był chrześcijaninem, no i <laughs> tak, był. Dobra, yy, nie zrobię teraz cięcie, jak się coś będzie działo, to po prostu do was wrócę. Yy, ogólnie to... O, o Fox... Druga Fox, yy, Foxy, yy, Bonnie się ruszył. Yy, ogólnie to... Mm, nie, nie nagram dzisiaj całych, wszystkich pięciu nocy, ponieważ mam mało czasu i no po prostu się nie wyrobię. Dlatego posta-, y, dzisiaj będzie tak, nie wiem, pierwsza, może, może druga noc, a jeżeli będzie trzecia, to w ogóle będzie jakiś cud. Yy, no po prostu mam mało czasu na nagrywanie i Będę musiał skończyć. Dru- drugi odcinek z FNAFa jeden się pojawi niedługo. No, odblokowuj. O, shit. Ty śmieciu, czekaj, ja się jakoś ruszył jeszcze? Nie, na razie tylko ty. Jak stąd zniknie, to znaczy, że jest yy, u mnie pod tym. Pod biurem. Znaczy pod, no, w drzwiach w sensie. Mhm. A... Okej. Myślałem, że stamtąd idzie prosto do biura, a on idzie tutaj. Dobra, nie marnuj energii, masz już pięćdziesiąt procent. No, czterdzieści osiem. Dobra, dalej tam jest. Są to w ogóle jakieś skróty klawiszowe na drzwi? Bo chyba nie. Czwarta A M. Musi mi się udać. Mam czterdzieści pięć procent, czwarta A M. Dobra, spoko. Najwyżej ktoś nas zabije. Dziwne, że Chica jeszcze się nie ruszyła. Bo z gameplay jak widziałem, to ona powinna się już ruszyć. W ogóle ten obraz jest taki śmieszny. Że to jest po prostu zdjęcie, ale z jakimś tam efektem, tym takim... Yy, no, z, <laughs> no, z jakimś tam efektem. Wow! Jezus Maria. Przecież to kilka sekund było. E? Śmiecie. Continue new game, nieważne i tak i tak. Jest, jestem tu, tam gdzie wcześniej. Wiecie co, chyba Funga sobie zostawię, bo wydaje mi się, że on opóźnia te animatroniki, tak gdzieś słyszałem. Okej. Nie, on ma normalnie otwartą buzię. Ten Fre- Freddy.
Dobra. Bonnie się ruszył, Chica też. Dobra. Tam stoi y, Bonnie. To jest Chica. Freddy, Freddy, Chica, Bonnie. A to jeszcze Foxy, ale go pierwszej nocy nie ma, z tego co wiem. Chyba. Mam pięćdziesiąt procent i jest dopiero... No, mam... Mam, mam no czterdzieści dziewięć procent, a jest już czwarta. Tutaj jesteś. Może, że zamknę te drzwi, skoro mam czterdzieści pięć procent. Otworzę jak chcę, gdzieś dalej pójdziesz. What the fuck? Freddy. To jest normalne? Dobra, Chica jest tutaj. Bonnie jest tu. Jest piąta A M, dobra. Myślę, że mogę zrobić tak.
Tam stoi. No dawaj, już ta szósta A M. No. Please. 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 No dziewięć procent. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Przypominam o subskrypcji kanału i lajkowaniu filmu. Jeżeli chcecie tego, tego typu filmów więcej, jeżeli chcecie tę, tę serię, żeby dalej się kontynuowała. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia w następnym odcinku.